Hej, hej! Witam się z Wami w ten piękny zimowy dzień. Dzisiaj nagram dla Was recenzję książki Ostre małe cięcia pani Tiny Baker. Książkę mam od cudownego wydawnictwa Filia, a książeczka swoją premierę miała czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I słuchajcie, to jedna z pozycji, jedna z książek z opowieści, która była najbardziej dla mnie nieoczywista. Ja z początku w ogóle nie potrafiłam, e, przypasować wieku do postaci, gdyż podpowiedzi sugerowały coś innego, e, niż było to w ogóle w rzeczywistości. Dopiero później, między opowieścią tego, co było i jest, doszło do mnie, kto kim do kogo właśnie jest. I wszystko to przez te rozdziały, które potrafią mieć kilka stron lub nawet jedną niepełną, lekko mniejszego druku. Od początku książki towarzyszył mi bardzo, bardzo wielki niepokój, bo cokolwiek zostało opisane, to było w mrocznych barwach. Niekiedy nie wiedziałam, czy jest to jej sen, czy rzeczywistość. Nie wiedziałam, dlaczego została raniona przez kogoś, kto był z naszą postacią w miłej i nawet przyjemnej obecnie chwili. Zastanawiałam się, czy też ona może mieć schizofrenię i jak tak naprawdę, e, się to wszystko dzieje, że może widzi inaczej, czy może winien jest jej mąż. No, autorka przedstawiła go na podstawie różnych sytuacji, które opowiada nam jego małżonka. No i właśnie z tego też względu ciężko było określić, kto tak naprawdę tutaj zawinił. Ukazała go jako takiego domowego tyrana, kontrolera i oprawcę. I w ogóle cały ten Mark mierzy się też z demonami przeszłości, więc bywa, że nawet przy swoich dzieciach potrafi robić rzeczy, jakich wymagało dla niego wtedy wielkie zagrożenie. Znęca się nad małżonką, a ona wciąż szuka mężczyzny, w którym kiedyś się zakochała. Kiedy idą na ważne przyjęcia, ona woli, żeby to Mark przyjmował kontrolę nad rozmową, gdyż nigdy nie wie, w jakim potoczy się kierunku. On sam też często zmienia obraz tej samej sytuacji, żeby wyjść na władczego pana, którego się słucha, bo on mówi. Wystarczy tylko, że ona będzie robiła wszystko, czego tylko on zapragnie. No, nauczyła się, że lepiej nie drażnić go, gdyż wtedy wychodzi z niego naprawdę demon, jakiego nikt inny nie zna. W tle gdzieś tam majaczą postacie małych dzieci, więc no naprawdę obawiamy się tego, co dalej może się tu wydarzyć. Autorka bardzo mocno podkreśliła tutaj emocje strachu i znęcania psychicznego wraz z cielesnym. Jeśli czytający nie zna osób, które mogą ranić innych w jakikolwiek sposób, to może nie odebrać tej książki tak jak trzeba, jak wydaje mi się, że było tutaj w zamyśle pisarki. Ja naprawdę doceniam jej inteligentne pióro, prawdziwe zagrania i życie na pozorach. Dlatego bardzo, ale to bardzo ją polecam. Mega opowieść. Niektóre rzeczy to mnie po prostu tutaj przerażały, a w innych momentach sobie myślałam, o tak, po prostu to jest jedno wielkie gnębienie psychiczne. Niby nic, a jednak te pch, szpileczki były tam wtykane. No a kiedy dochodziło właśnie do tych małych cięć, już nie było tak fajnie i naprawdę zastanawiałam się, czy to jest sen, czy to jest rzeczywistość, no bo jak to może być pięknie i cudownie w jednej chwili i nagle buch, to się wszystko zmieniało w koszmar.
Także no, było tutaj, Wam powiem, mocno napięta atmosfera. Ogromnie napięta. Na sprawką, stawką, przepraszam, jest życie jej dzieci. No, one tam właśnie majaczyły w tym tle i to było tak, że często ona też się obawiała o ich życie, właśnie jak to się może stać, no bo no to, co on robił, to było nie do pomyślenia, ale z drugiej strony, no wydaje mi się, że tak osoby, które przechodzą traumę, które przeszły, a, a on przeszedł naprawdę wielką, no to mają prawo niby do takich zachowań. Ale czy mają prawo je robić? To już druga kwestia. Zatem ocencie książkę sami. Mi się mega podobała, dałam jej całą dziesięć na dziesięć. Książkę polecam i żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.